Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat, jeszcze nie wszystkie złudzenia stracone. W końcu z nas każdy tylko tyle jest wart, ile ma w sobie nadziei szalonej. Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat, słońce zagląda przez szybę co rano, czas umyć okna niemyte od lat i szaroburę odsłonić firany. Znów zabrakło wody w kranie, za to kapie tam z sufitu, więc się, bracie, nie załamuj. Ludzie więdną z dobrobytu, jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat. Ruch w parlamencie, na giełdach panika, bilans niejasnych dochodów i strat. Nastrój przyjazny jak portka hutnika. Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat i niewątpliwie wciąż błaznów przybywa. W górę puchary będzie z czego się śmiać. Cóż weselszego niż goły w pokrzywach. Przekroczyło wskaźnik stylu, by obrobić nam manatki i ochoczo od pierwszego dowaliło trzy podatki. Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat. Kur nam zapieje i krówka zaryczy, jak pan minister dziś podać był rad. Świnia się tuczy, choć leży i kwiczy. Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat. Jeszcze nie wszystko zatrute, zdeptane. Przecież za chwilę może przegonić wiatr potworne chmury i ciemne tumany. Powodzenia zatem w życiu osobistym jak najbardziej, w zawodowym raczej liczyć nie masz na co najwyraźniej. Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat. Wino pijemy i pieśni śpiewamy, panu z kieszeni wystaje jakiś gnat. Pani się śmieje i brzmi nasz kabaret. Jeszcze żyjemy, jeszcze kręci się świat, choć pod egidą już koniec i bomba, pora pomyśleć, co prawda, co żart. A kto nie słuchał, ten frajer i trąba.